Legendarny czterdziestolatek umierał w nędzy. Córka ujawnia niewygodne szczegóły. Córka legendarnego czterdziestolatka po latach opowiedziała o dramatycznych kulisach ostatnich miesięcy życia Andrzeja Kopiczyńskiego. W wywiadzie z RDC Katarzyna Kopiczyńska nie tylko wspomina pożegnanie z ojcem, ale też ujawnia kulisy jego izolacji, choroby i utratę całego majątku. Andrzej Kopiczyński, niezapomniany Stefan Karwowski z serialu Czterdziestolatek, zmarł w październiku 2016 roku po długiej walce z chorobą Alzheimera. Teraz po latach głos zabrała jego córka, Katarzyna Kopiczyńska. W wywiadzie z RDC opowiedziała o ostatnich chwilach życia aktora, trudnym kontakcie z ojcem oraz o tym, w jakich okolicznościach gwiazdor polskiej telewizji stracił cały swój majątek. Andrzej Kopiczyński, gwiazda czterdziestolatka, którą pokochała cała Polska. Andrzej Kopiczyński zapisał się jako Stefan Karwowski z kultowego serialu Czterdziestolatek. Prywatnie jego życie było jednak pełne zawirowań. Cztery małżeństwa, burzliwe rozstania i jedna córka, Katarzyna Kopiczyńska, owoc związku z trzecią żoną, Ewą Żukowską. Po rozwodzie aktor poślubił Monikę Dzienisiewicz-Olbrychską, byłą żonę Daniela Olbrychskiego. To z nią spędził ostatnie lata życia, aż do jej śmierci w czerwcu 2016 roku. 4 miesiące później odszedł sam Kopiczyński. Zmagał się z chorobą Alzheimera. Córka Andrzeja Kopiczyńskiego mówi o jego małżeństwie. W rozmowie z RDC Katarzyna Kopiczyńska nie kryje, że jej relacja z ojcem w ostatnich latach jego życia była utrudniana. Jak wyznała, spotkania odbywały się potajemnie, z dala od domu i bez obecności jego żony. Aktor miał dawać jej jasno do zrozumienia, że czuje się kontrolowany i przytłoczony. Choroba odbierała mu orientację w rzeczywistości, ale zdarzały się momenty przebłysków świadomości. Właśnie wtedy, jak twierdzi córka, najbardziej cierpiał. Bardzo wprost dawał do zrozumienia, że sytuacja nie jest dobra i że absolutnie nie będziemy się spotykać w domu, przyznała. Z czasem kontakt stawał się coraz trudniejszy. Bywały okresy, gdy nie mógł nawet rozmawiać przez telefon.
Ostatni telefon Andrzeja Kopiczyńskiego, już się więcej nigdy nie usłyszymy. Pewnego dnia Kopiczyński zadzwonił i, jak relacjonuje Katarzyna, powiedział wprost, że dzwoni po raz ostatni. Pamiętam ten dzień. No to doświadczenie jest strasznie trudne, aż mam ściśnięte gardło. Kiedy tata do mnie zadzwonił po raz ostatni, powiedział, że dzwoni do mnie ostatni raz, że już się więcej nigdy nie usłyszymy, że bardzo mnie kocha i to jest już koniec, wyznała. Szokujące wyznanie córki Andrzeja Kopiczyńskiego. Jak ujawniła, gwiazda jednej z najpopularniejszych produkcji PRL-u odszedł w skrajnym ubóstwie. Nie miał domu, oszczędności, ani osobistych pamiątek. Mój tata umarł jako biedak. Jako absolutny nędzarz. Nie miał nic. Miał starą skórzaną torbę, w której były jakieś spodnie od piżamy, maszynka do golenia, resztka wody kolońskiej. I to jest wszystko, wyliczała. Oficjalnie cały majątek aktor przepisał na żonę. Problem w tym, że, jak sugeruje córka, dokumenty podpisywane były w czasie, gdy choroba Alzheimera była już bardzo zaawansowana.